Drogi pomyli los zły i oczy mgłą zasnuje, i w sobie tę ufność nie lękaj się.
Jaki jest Patryk? Hmm. Ciężko to określić w tak kilku słowach, ale to przede wszystkim dobry człowiek. E, o takim dobrym, szczerym sercu, naprawdę. Szacunek. Zawsze podobał mi się jego szacunek do mamy. Gdzieś tam zawsze mm, mi rodzice też wpajali, że jak traktuje swoją mamę, tak traktować będzie przyszłą żonę. E, I chyba z czasem, kiedy już tak dorastałam, byłam coraz starsza, te, te słowa zaczęły nabierać dużej wartości. I myślę, że dzisiaj są takim fundamentem naszego, naszego przyszłego małżeństwa.
Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
W chwilach mm, poważny, ale wtedy, kiedy trzeba, zabawny. Em, po prostu.
Kiedy już głos Twój usłyszę i karmić się
Patryku, przyjmij tę obrączkę
Jako znak mojej miłości i wierności
jako znak mojej miłości i wierności.
w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
Daria też emanuje taką niesamowitą empatią, to jest naprawdę dobra osoba. Ja myślę, że, że naprawdę o siebie będziemy mieli zadbać w przyszłości. Ja też będę się opiekował jak najlepiej. No jesteśmy szczęśliwi ze sobą po prostu.
A kiedy już głos Twój usłyszę i karmić się będę nim co dzień.
Biorę Ciebie, Dario, za żonę
Ślubuję Ci
i ślubuję Ci miłość, wierność
miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Ty tylko mnie poprowadź, Panie
O, Ciu, powiedz mi, czy wy już jesteście pod kościołem? Znaczy jedziecie? Dobra, bo żeby jak najszybciej samochód przyszedł do mnie, bo nie wiem jak brama, żebym ja nie czekała, to żeby tak tego kierowcę pospieszyć, żeby on od razu jechał do mnie, dobra?
I myślę, że przez ten sposób tak dotarliśmy się. Ja go troszeczkę rozruszałam, a Patryk mnie troszeczkę uspokoił. Myślę, że dzisiaj dlatego taki tworzymy naprawdę fajny, szczery związek, który myślę, że będzie wiele, wiele, wiele lat trwał. Myślę, że to jest niezapomniany dzień. Na pewno na wiele, wiele. Jak to nam dzisiaj powiedzieli, poprzeczkę postawiliśmy wysoko.